Siemanko, ja jestem Fabian, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy Brawl Stars i będziemy grać i gramy Rosą, bo mamy na nią zadania dużo, tego będziemy nagramy. Wpadłem na pomysł, żeby nagrać jakiś odcinek z Brawl Stars i będziemy grać. Dobra, tutaj mamy skrzyneczki, weźmiemy sobie. Tu bo jakiś przychodzi. Dobra, zabić go trzeba. O nie, tu bitowiec. Ale, o nie, zginęliśmy. Pójdę po niego, bo ma mało życia. Dobra, teraz, teraz. O nie, zginę, zginę, zginę. Zginę, zginę, zginę. Nie, a nie zginąłem, widzicie? Nie zginąłem. Dobrze. To uciekamy, uciekamy. Bo mamy mało życia. Czy nie mamy mało życia, ale oni są mocniejsi od nas. Od nas. Od nas są dużo mocniejsi. Dobrze. Idziemy. O nie, to jest 7 mają. Nie, to ja idę. No tutaj. To może musimy poczekać. Oni mają 9. Jeszcze zabili mojego kolegę. Nie no, trzeba uciekać. Nie ma innego wyboru. Nie gońcie mnie, panowie. Gonią, gonią mnie i gonią. Nie no, dobra. Biorę. Dobra, uciekamy. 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 Dobra, tutaj. I tutaj do krzaków. Tak, musimy. Mam nadzieję, że nas nie widzieli. Czekamy, jak nam się nasz kolega urodzi. Idziemy, idziemy. Tylko gdzie oni są? A nie, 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 nie. A nie, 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 nie. Dobra. Będziemy drudzy przynajmniej. Mam nadzieję, że będziemy drudzy. O. Dobra, tutaj. O nie, o nie. Czy tak raczej przegramy, bo mają 15. Co? A, mój kolega się urodził, a nawet nie zauważyłem. Ale mamy drugie miejsce. Fajnie. Myślę, że dobrze, dobrze nam poszło nawet. I ten. I co mogę powiedzieć? Szczerze, patrzcie. Chcecie zobaczyć, to patrzcie. Pozdro ty, pozdrawiam chętnie. I tak, słuchajcie.
I zagramy sobie jeszcze... A, zagramy te duo. Tylko może zmienimy postać na Nitę. Nita. Myślę, że Nita. Słuchajcie, będziemy grać Nitą. Dobrze, że Colt, Nita mogą sobie poradzić. Dobrze. Idziemy, idziemy, idziemy. Tutaj mamy dwa skrzynki. Dobrze. Rozwalamy skrzyneczki. I chyba pójdziemy. Pójdziemy. O nie, tutaj jakiś Poco się czai. Nie no, ja go nie dosięgnę. Dobrze, tutaj Rico. Może go rozwalimy. Rozwalimy go, rozwalimy, rozwalimy. Jest rozwalony. Rico. Tutaj. O, tutaj Poco jest. Poco. Dobra, zabity. Poco. Tutaj mamy naszych uciekinierów. Dobra, zabici. Dobra, zabici. I o, tutaj jest Bo. Idziemy do niego, do tego Bo. Idziemy, idziemy. Nie, on ma więcej, ale mamy misia. On, misiu nam dużo pomoże. Dobrze. Tutaj dajemy misia. Idziemy. Idziemy, idziemy. O nie, tu jest ból, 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 ból. Uwaga na bóla. Ale wygraliśmy. Myślałem, że ma kolega, ale nie miał. I wygraliśmy. I no co? I wbiliśmy przy okazji 3500 pucharków. O, tutaj mamy monety, 50 monet. Naprawdę dobrze, tak jest, naprawdę dobrze jest. Tego, tak, jest tak. I słuchajcie, zagramy jeszcze może tą Nitą. Przy okazji zrobimy zadanie. Okej, Nita, Gene. Zobaczymy, czy nam pójdzie. Tak samo, czy będziemy mieć zwycięstwo, czy nie. Dobra, idziemy. Idziemy. Dobrze, dobrze jest. Tutaj skrzyneczki rozwalimy. I tutaj. Tutaj jest. Tutaj. O, nie, o nie, o nie, o nie. Szybko, misio! Misio! O Boże! Miałem 700 życia. Ale przy okazji mam 7. Ci na mnie plus.
Zaryzykowałem i się opłacało. O nie. Ktoś idzie. Dobra, idziemy tutaj. Żeby go... O nie, tutaj jest Bo. Nie wiem, zapomniałam, że to Bo jest. Dobra. Może tutaj naokoło pójdziemy. Albo jakoś tak. O nie, tutaj Nita, Nita. To musimy ją rozwalić. No i jeszcze Rico się czai w krzakach, no. Ile ich jest? To chyba nie kolega od Nity. O nie, zginę, zginę, zginę. Zginę, zginę. No i zginąłem niestety trzy... A nie! Drugie miejsce? Drugie miejsce. Drugie miejsce, nie? Wow. Ja myślałem, że mamy trzecie. A my mamy drugie. No fajnie, słuchajcie. Fajnie. Dobra. Tutaj co tu trzeba zrobić jeszcze? Zagramy może jeszcze jakąś rękę. Albo to chyba może będzie tyle. Ten odcinek. Może. Albo zagramy jeszcze jedno. Zagramy jeszcze jedną rękę. Zagramy jeszcze jedną rękę. Nitą, albo znaczy już mam zrobioną nitą, ale dobra, zagramy nitą. Mam nadzieję, że wygramy. I plus będzie pucharki. Dobrze, idziemy do skrzyneczki. Ta skrzyneczka. O nie. Dobra, już zniszczona. Tutaj mamy kolejną skrzyneczkę. Zniszczona. Dobra, tutaj mamy kolejną. Rozwalamy. I wejdziemy tutaj, wejdziemy, wejdziemy, wejdziemy. O, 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 dobra, dobra, go bo zabity jest bo. Bo zabity. Tutaj Nita jeszcze tutaj. O, okej. Tutaj misia dajemy. I misiu będzie. Misiu. Dobra, tutaj jest jakiś Poko. Nie. Dobra, tutaj jest Sandy. Też. Sandy, Sandy. Sandy, giń. Tutaj tego Sandy trzeba zabić. Dobra, zabita Sandy. Nie. O nie. Dobra. Ja poczekam chwilkę, bo ona może mnie zabić. Ma 9, ale ja mam mało życia bardzo. Ja na nią poczekam. Ja na nią poczekam. Bo tutaj ma ten, dlatego ja na nią poczekam, poczekam, poczekam. Tylko mój misiu tam musi przyjść. Misiu, misiu, idź, idź po nią. Misiu chyba ją nie zabije. Trzeba ją zabić. Dobra, wchodzimy do niej.
Dobra, zabita jest i wygrana. Kolejna wygrana. Słuchajcie, to będzie na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jak Wam się spodobał, łapka w górę. Słuchajcie, łapka w górę. Tak, łapka w górę. Kruk, kruk, łapeczka w górę i subskrypcję możecie dać. I może zrobimy jakiś top model na moim kanale. Dlatego ja będę z Wami się żegnał. Na razie.